Na chorzowskim rynku miała miejsce gala dziewiątego Festiwalu Małych Form Artystycznych. Niewiele brakowało, a festiwal w tym roku by się nie odbył ze względu na pandemię koronawirusa i związane z nią obostrzenia, które dotyczyły między innymi działalności instytucji kultury.
Zatrzymanie świata spowodowało, że nasz festiwal również był pod znakiem zapytania. Natomiast jak tylko odmrożono sektor kultury, my ruszyliśmy z przygotowaniami. No i udało się. Otrzymaliśmy dwadzieścia cztery zgłoszenia. W związku z tym bardzo się cieszymy, że mimo okresu wakacyjnego odzew był tak liczny.
Stałym elementem festiwalu jest prezentowanie wybranych spektakli w plenerze po to, aby przybliżyć teatr mieszkańcom Chorzowa.
Trzeba pokazywać teatr, który wychodzi do widza, nie jest zamknięty w salach teatralnych. Co roku to było naszą ideą, a w tym roku wydaje się, że ta idea ma jeszcze taki, tą płaszczyznę związaną z bezpieczeństwem, ale będziemy zawsze wracać na rynek i w takiej przestrzeni otwartej, żeby pokazywać, że teatr to jest nie tylko forma rozrywki, ale też bardzo dobra forma edukacji dla dzieci. I właśnie od małych form artystycznych się zaczyna, a dla wielu jest to przygoda na całe życie.
Ze względu na to, że festiwal małych form artystycznych w dużej mierze skierowany jest do najmłodszych, w tym roku organizatorzy zdecydowali się na wprowadzenie dodatkowych wytycznych dotyczących spektakli, w których występowały dzieci. Wszystko to po to, aby zapewnić im bezpieczeństwo poprzez ograniczenie interakcji pomiędzy uczestnikami festiwalu.
No przede wszystkim musieliśmy dostosować się do obostrzeń, do rygorów Głównego Inspektora Sanitarnego, w związku z czym na scenie pojawiły się głównie monodramy, spektakle jednego aktora. Natomiast pojawiły się również trzy zespoły, ale to były zespoły składające się z osób już dorosłych, które no, mogły razem wystąpić na scenie. Była to ich decyzja.
Podczas gali odbywającej się na chorzowskim rynku nagrodzono najlepsze spektakle przygotowane na tegoroczną edycję festiwalu oraz wyróżniono najciekawsze prace nadesłane na wyjątkowo zorganizowaną w tym roku zabawę Małe Formy Domowe.
Była to nasza taka odpowiedź na pandemię. W okresie, kiedy miał odbyć się festiwal, zorganizowaliśmy zabawę filmową. Dzieciaki kręciły na różne tematy filmy i wysyłały je do nas. Nasze jury szanowne oceniało te filmy. Przyznaliśmy na, nagrodę jury, nagrodę publiczności.
Dodatkowo już po raz czwarty przyznano nagrodę chorzowskiego Szekspira, która wręczana jest osobie zasłużonej dla miasta w dziedzinie promocji teatru. W tym roku wyróżniono w ten sposób Sergiusza Brożka, dyrektora Chorzowskiego Teatru Ogrodowego, którego czternasta edycja rozpocznie się już czternastego sierpnia.
Cieszy mnie, że w różnych miejscach Chorzowa pojawia się ten wakacyjny teatralny festiwal i nawet w tym dwa tysiące dwudziestym roku trudnym, wirusowym, otworzymy kolejną scenę Chorzowskiego Teatru Ogrodowego w Chorzowie, scenę, na której nigdy nie może zmieścić się publiczność, ale za to na najwyższym możliwym poziomie. Cały festiwal staram się, aby był na najwyższym poziomie. Tutaj będzie on fizycznie na najwyższym miejscu Chorzowa, czyli na górze wieży Prezydent. Otworzymy naszą kolejną scenę. To scena, na której nie może być publiczności, bo się tam nie zmieści. Za to świetnie się zmieści jeden aktor.
który będzie grał właściwie na cały świat, bo wieża będzie nadawać, nadawać przez internet. O godzinie osiemnastej Hejnał z wieży wyciągowej Rafała Rutkowskiego. Tekst jest jego autorstwa, reżyseria, wykonanie i wszystko inne również.
W poprzednich latach nagrody teatralne chorzowskie Szekspiry zdobyli Dariusz Miłkowski, Robert Talarczyk oraz Mirosław Neinert.